Fani i fanki Cyberpunka, nadszedł ten moment. Po raz kolejny będziemy sobie czytać i delikatnie omawiać patch noty z aktualizacji. Tym razem jest to patch jeden sześć, aktualizacja jeden sześć, która nosi taką podnazwę lub nazwę kodową, tak bym ją nazwał, Edgerunners Update. Jest to oczywiście związane z premierą serialu Edgerunners, która będzie miała za chwilę miejsce, a i niektóre z tych zmian do tego serialu nawiązują. Także, żeby nie tracić czasu, zaczynamy. Aktualizacja Edgerunners jeden sześć, lista zmian. Aktualizacja Edgerunners jeden sześć jest już dostępna na wszystkich platformach. Aktualizacja uwzględnia poprawki i ulepszenia w rozgrywce, darmowe D L C oraz zawartość inspirowaną anime Cyberpunk Edgerunners. Premiera anime na Netflixie już trzynastego września. Poniżej znajdziecie listę najważniejszych nadchodzących zmian w tej aktualizacji. Zawartość dodatkowa. Garderoba. Garderoba pozwala na zmianę wyglądu stroju bez zmiany statystyk pancerza. Możesz stworzyć do sześciu zestawów ubrań, wykorzystując posiadane przez siebie części garderoby. Dostęp do szafy uzyskasz w każdym z mieszkań i kryjówek V. Możesz przełączać części garderoby w panelu ekwipunku. Trzy nowe kontrakty. Trzy nowe kontrakty dla Fixera. Betonowa pułapka. Rodzaj kontraktu ratunek, miejsce Watson Kabuki i Fixer Regina. Nic do stracenia. Rodzaj kontraktu kradzież, miejsce Santo Domingo i Arroyo, Fixer El Capitan. Bolesny kac. Rodzaj kontraktu odzyskiwanie własności, miejsce Santo Domingo i Arroyo, Fixer Rogue. Nowe bronie. Sześć nowych broni palnych. Kappa, pistolet typu Smart, Senkoch L X, karabin maszynowy typu Tech, ikoniczny karabin precyzyjny Ostatni Krytyk do zdobycia w kontrakcie Betonowa Pułapka, V S T trzydzieści siedem, strzelba typu Power, M A siedemdziesiąt H B, lekki karabin maszynowy typu Power, U B, karabin szturmowy typu Power. Pięć nowych broni do walki wręcz. Nóż z neurotoksyną plus ikoniczny wariant niebieski kieł, nóż panka plus ikoniczny wariant łowca głów, pazur topór, żyleta maczeta i cut-o-matic miecz łańcuchowy. Postępy międzyplatformowe. Dodano funkcję międzyplatformowych postępów. Twoje ostatnie zapisy zostaną automatycznie przesłane do chmury, dzięki czemu będziesz mógł kontynuować grę na innych platformach. Międzyplatformowe postępy działają dla każdego typu zapisu. Szybki, automatyczny, ręczny i tym podobne. Funkcja będzie dostępna po zalogowaniu się na konto z poziomu menu głównego lub po wejściu do gry i wybraniu menu Wczytaj grę.
W przypadku wersji konsolowych z ograniczeniami regionalnymi postępy międzyplatformowe mogą nie działać w pełni. Więcej szczegółów w podanym linku. Zawartość Cyberpunk Edgerunners. Dodano kilka sekretów związanych z serią anime Cyberpunk Edgerunners, które czekają na odkrycie w Night City, między innymi nowy sprzęt i nowe funkcje trybu fotograficznego. Gra na automat, wyścig płotki. Możesz teraz zagrać w zupełnie nową minigrę, która jest dostępna na automatach znajdujących się w Night City, między innymi w mieszkaniach w Northside, Japantown oraz Glen. Wspinaj się w tabeli liderów, aby zdobyć specjalne nagrody, w tym gotówkę i przedmioty. Jeśli spodoba Ci się wyścig płotki w Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, sprawdź go w wersji mobilnej na Android i iOS. Pamiętaj jednak, że Twoje wyniki w grze i wersji mobilnej nie są współdzielone. Nibbles w trybie fotograficznym. Teraz w trybie fotograficznym możesz robić zdjęcia Nibblesowi. Po wejściu do trybu fotograficznego przejdź do zakładki Poza i wybierz Nibblesa w sekcji Postać. Pamiętaj, że opcja ta będzie dostępna dopiero po zaproszeniu Nibblesa do mieszkania V. Rozgrywka. Odwrócona oś kamery będzie teraz uwzględniana także w trybie fotograficznym. Zwiększono kąt obrot-, kąt obrotu kamery w trybie fotograficznym z sześćdziesiąt minus sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt minus dziewięćdziesiąt stopni, co umożliwia wykonywanie zdjęć w poziomie. Dodano opcję modyfikacji twarzy i ciała V w klinikach Ripperdoków. V nie będzie się już bez końca kręcić w panelu tworzenia postaci. Usunięto błąd, w wyniku którego nie można było podnieść łupów z dronów. Usunięto błąd, w wyniku którego nie można było podnieść łupów, jeśli były całkowicie lub częściowo przysłonięte roślinnością. Bardzo lubię obydwie te zmiany, szczególnie tą z dronami, bo naprawdę była irytująca. Naprawiono reakcję N P C, która uruchamia się podczas wpadania na nich. Naprawiono problem, w których spanikowani N P C pozostaw-, pozostawali w bezruchu lub kucali, zamiast używać wyznaczonej animacji ręce do góry. Jeśli N P C zostali powaleni lub wytrąceni z równowagi podczas strzelania, będą teraz nadal strzelać bez celu. Dostosowano niektóre pojazdy do nowego trybu palenia gumy wprowadzonego w aktualizacji jeden pięć. Wiele z nich także dopracowano. Dodano nowy wariant Thornton Colby napędzany na dwie osie T S T czterdzieści. Naprawiono błąd, w wyniku którego pojazdy jechały do tyłu podczas hamowania przy niskich prędkościach. Naprawiono błąd, w wyniku którego odłączenie się od punktu dostępu tuż przed rozpoczęciem minigry hakowanie, a następnie ukończenie tej minigry powodowało, że punkt dostępu pozostawał aktywny, umożliwiając ponowne połączenie się z nim.
Naprawiono problem, w wyniku którego biomonitor nie przywracał zdrowia w niektórych okolicznościach. Naprawiono problem, w wyniku którego zdrowia graczy spadały wyjątkowo szybko pod wpływem efektu podpalenie, jeśli N P C, który zastosował ten efekt, wykonał wślizg z Sandevistanem. O matko, jakie ciekawe kombo. Obniżono cenę sprzedaży moda analiza celu i zmieniono liczbę komponentów wymaganych do jego wytworzenia. Następnie mamy sekcja broń. Zmieniono statystyki noża ikonicznego Stinger. Ataki na zatrutych wrogów będą miały teraz sto procent szans na wywołanie krwawienia. Ataki na krwawiących wrogów będą miały sto procent szans na spowodowanie zatrucia. Bronie z kategorii długie ostrze przeniesiono do innych kategorii. Nóż kuchenny przeniesiono do kategorii noży. Tomahawk przeniesiono z broni obuchowej do broni ostrej i umieszczono w nowej kategorii toporów razem z nowym toporem pazur. Maczetę i kukri przeniesiono do nowej kategorii maczet wraz z nową maczetą żyleta. Zastąpiono standardowy nóż rzeźnicki wersją ikoniczną. Jeśli gracz posiadał nóż rzeźnicki, zostanie on zastąpiony przez nóż. Jeśli gracz posiadał recepturę na stworzenie noża rzeźnickiego, otrzyma recepturę na nóż o tym samym stopniu rzadkości. Zbalansowano karabiny snajperskie. Po zainwestowaniu w ten archetyp broni, gracz za pomocą karabinu snajperskiego będzie w stanie wyłączyć wroga jednym strzałem. Zmniejszono obrażenia zadawane przez karabin snajperski Overwatch. Karabin snajperski Nekomata będzie teraz łatwiej kontrolować podczas ładowania. Obniżono cenę pistoletu typu Power Slow-O-Matic, który można nabyć w automatach. Pan Twardeusz, heheszki, będzie miał teraz nowy efekt ikoniczny, który zwiększa obrażenia podczas uderzenia N P C w twarz. Będzie miał również szansę oszołomić wrogów silnymi atakami. Kontrolery będą teraz stale wibrowały podczas trzymania broni. Wspaniała zmiana, naprawdę. Chapeau bas. Karabin snajperski O pięć będzie miał teraz nowy efekt ikoniczny powodujący większe eksplozje, które mogą podpalić cel. Im więcej wrogów będzie płonąć, tym większe wzmocnienie gracz otrzymuje od obrażeń krytycznych i szybkości przeładowywania. Będzie on teraz posiadał unika-, unikalną lunetę i wymagał budowy ciała na poziomie dwadzieścia. Karabin szturmowy Divided We Stand będzie miał teraz nowy efekt ikoniczny. Pociski będą miały większą szansę na nietrafienie w cel, ale zyskają możliwość eksplozji tworzącej chmury biologiczne. Chmury te gwarantują zatrucie pobliskich wrogów.
Pistolet maszynowy Yinglong będzie miał teraz nowy efekt ikoniczny. Znacznie zwiększono szanse na wywołanie eksplozji E M P. Zwiększono rozmiar magazynku, aby można było siać spustoszenie za pomocą eksplozji E M P. Usunięto miejsce na lunetę z karabinów precyzyjnych typu Tech M sto siedemdziesiąt dziewięć Achilles i Widowmaker. Jeśli gracz posiadał taki karabin z dołączoną lunetą, zostanie ona usunięta i umieszczona w ekwipunku. Różne typy noży będą teraz wracały w różnym czasie, który określono w ich opisach. Naprawiono błąd, w wyniku którego Skippy miał ekstremalne niskie obrażenia na sekundę w zapisach dokonanych w wersjach jeden trzy i jeden trzydzieści jeden. Naprawiono problem, w wyniku którego możliwe było kupowanie, wytwarzanie amunicji po osiągnięciu limitu amunicji, co skutkowało marnotrawieniem pieniędzy i komponentów. Naprawiono błąd, w wyniku którego ostrza modliszkowe z modyfikatorami obrażeń po użyciu emitowały oślepiające światło. Na szybkie ataki, szybkie ataki wręcz nie będą już uwzględniać efektów z aktualnie wyposażonej i wyciągniętej broni. Następnie mamy atuty. Dodano nowe atuty trucizny, żrąca trucizna i bolesna odtrutka, drzewko umiejętności ninjutsu, zastępując odpowiednie atuty przyspieszenia nieuniknionego i neurotoksyna. Naprawiono problem, w wyniku którego atut zaklinacz broni nie działał z J K E X dwa Kenshinem i D R dwanaście Quasarem. Zrównoważono atut daleki strzał. Teraz przyznaje on dodatkowe obrażenia tylko do pewnego progu odległości. Naprawiono błąd, w wyniku którego wytworzenie przedmiotu przy użyciu komponentu ze znacznikiem zadania mogło nie spowodować usunięcia tego komponentu z ekwipunku, jeśli gracz miał atut ex nihilo. Następnie mamy zadania. Dodano więcej sekretów, które, gracz mogą, które gracze mogą odkryć w Night City. Ze względu na pewne ograniczenia techniczne zmiana ta nie jest dostępna na konsolach poprzedniej generacji. Wprowadzono małe poprawki związane z interakcjami w kryjówkach i mieszkaniu V. V będzie teraz spać w łóżku przez czas ustawiony przez gracza. Dom lalek. Naprawiono błąd, w wyniku którego bar Lizzie's był zamknięty podczas regularnych godzin otwarcia. Bunraku. Ułatwiono korzystanie z szybów wentylacyjnych w celu wyjścia na, wejścia na dach z tajnego pokoju ochrony. Delamain de Glane, Delamain Badlandy. Zadanie będzie teraz prawidłowo sklasyfikowane jako nieudane, jeśli gracz zniszczy Delamaina. Ostatnia przysługa. Samochód Skorpiona nie będzie się już zacinać podczas zjeżdżania z rampy.
Metamorfozy. Naprawiono problem, w wyniku którego animacja kaszlu była odtwarzana z opóźnieniem, powodując problemy wizualne. Relikt przeszłości. Towar samuraja wrócił do sprzedaży u Karima i będzie, teraz, będzie dostępny cały czas na targu Cherry Blossom po wykonaniu zadania. Skok na głęboką wodę. Naprawiono błąd, w wyniku którego eliminowanie wrogów przy użyciu haków mogło powodować, że cel opcjonalny poczekaj na okazję, żeby po cichu ściągnąć strażników, pozostawał aż do końca zadania. Kwestia czasu. Naprawiono problem, w wyniku którego zapisywanie gry mogło zostać trwale wyłączone po sekwencji braindance'u. Bilet wstępu. Naprawiono błąd, w wyniku którego przerwanie zadania mogło skutkować zatrzymaniem całej muzyki bojowej. Następnie mamy otwarty świat. Kontrakt czwarta bezwładza. Naprawiono błąd, w wyniku którego kolejne zadania od Reginy były zablokowane, jeśli Max zginął podczas kontraktu. Kontrakt ciepło cieplej. Naprawiono błąd, w wyniku którego wrogowie pojawiali się przed rozpoczęciem kontraktu, przez co w przypadku ich zabicia gracz nie mógł użyć substancji chłodzącej na Bugbear, powiedzmy. Kontrakt ciepło cieplej. Naprawiono błąd, w wyniku którego samochód Wakako powoli odjeżdżał, a następnie znikał z pola widzenia gracza. Kontrakt zabawy z bronią. Usunięto błąd, w wyniku którego można było zabić Rebekę przed rozpoczęciem kontraktu, co blokowało postępy. Kontrakt miliard w rozumie. Naprawiono błąd, w wyniku którego można było rozmawiać z niektórymi N P C w domu pogrzebowym, mimo że byli martwi. To ciekawy błąd. Kontrakt gałązka oliwna. Naprawiono błąd, w wyniku którego zadanie było wznawiane z celem porozmawiaj z mężczyzną uwięzionym w bagażniku, jeśli samochód z Aleksem Puszkinem wybuchł. Kontrakt zgrany do nitki. Naprawiono nieprawidłowe reakcje N P C po wybuchu walki w barze Kashu Hanten. Kontrakt Ostatnia podróż Trevora. Naprawiono błąd, w wyniku którego ciało Trevora nie pojawiało się w zamrażarce. Naprawiono błąd, w wyniku którego nie można było znaleźć broni Psalm jedenasty, werset szósty w podejrzeniu przestępczości zorganizowanej w Santo Domingo. Dodano poliwęglanowe szelki techniczne z nanorurek, z nanorurek, warstwa wierzchnia z zestawu technika, jako łup dostępny w grze. Dodano lekki korsarski dzien-, lekkie korsarki dziennikarki powlekane utwardzoną gumą z zestawu dziennikarza jako łup dostępny w świecie gry. Na nowo dostosowano warunkowanie niektórych wiadomości radiowych związanych z kontraktami. W efekcie wiadomości powinno być więcej.
Następnie mamy interfejs. Dodano podgląd przedmiotu, aby można było zobaczyć przedmiot na V przed jego zakupem. Dodano opcję wyłączenia napisów radiowych w kategorii dźwięk w ustawieniach. Będą one domyślnie wyłączone. Wartość monetarna przedmiotów umieszczonych w skrytce będzie teraz poprawnie określona w opisie. Przeorganizowano niektóre opcje i kategorie w ustawieniach gry. Naprawiono problem, w wyniku którego języki wykorzystujące znaki dwubajtowe, koreański, chiński uproszczony, japoński i chiński tradycyjny, wyświetlały nakładające się na siebie nazwy i daty plików zapisu na ekranie wczytywania. Naprawiono błąd, w wyniku którego liczba dostępnych komponentów sprzętu w różnych slotach nie była aktualizowana po rozmontowaniu sprzętu. Zoptymalizowano wydajność ekranów ekwipunku i sprzedawca. Naprawiono błąd, w wyniku którego na ekranie czasem pozostawał ciemny prostokąt. Wprowadzono niewielkie poprawki do interfejsu i ulepszenia do sekcji tworzenia postaci, wytwarzania i wiadomości. Wprowadzono także usprawnienia w obrębie wyskakujących okienek oraz śledzenia zadań. Dodano opcję aktywowania zawartości dodatkowej z poziomu menu zawartości dodatkowej. Naprawiono błąd, w wyniku którego liczba dostępnych punktów atrybutów wyświetlana na ekranie po zdobyciu poziomu była nieprawidłowa. Efekty wizualne. Neonowe obręcze do motocykli są teraz dostępne w różnych kolorach. Dodano nowe fryzury w sekcji tworzenia postaci. Naprawiono błąd, w wyniku którego niektóre pojazdy mogły pojawiać się w sposób niezgodny z nawierzchnią drogi. Naprawiono błąd, w wyniku którego samochody w ruchu ulicznym nachodziły na siebie, gdy włączony był tryb mało wydajnego dysku. Usunięto błąd, w wyniku którego części niszczonych pojazdów były niezniszczalne i lewitowały w powietrzu. Ulepszono dynamiczne skalowanie rozdzielczości. Naprawiono błąd, w wyniku którego ostatni strzał oddany z broni nie miał animacji odrzutu. Siostra i brat. Naprawiono problem z przenikaniem trawy przez podłogę w drodze do biura Yorinobu. Dźwięk. Dodano efekty specjalne przeładowywania broni podczas noszenia ciała. Ulepszono efekty specjalne rzucania nożem. Umarł boss, niech żyje boss. Imprezowa muzyka na Sixth Street będzie teraz głośniejsza. Stróże bezprawia. Naprawiono błąd, w wyniku którego wszczęcie walki ze zbirami na bazarze, a następnie opuszczenie obszaru bez ich zabicia powodowało, że muzyka bojowa była odtwarzana w nieskończoność. P C. Dostosowano presety ustawień graficznych, aby zapewnić wyższą jakość. Steam Deck. Naprawiono błąd, w wyniku którego dedykowany preset, zamiast poprawnie dostosowywać ustawienia grafiki, zmieniał ją na poziom ultra. Steam Deck. Naprawiono błąd, w wyniku którego gra przestawała odpowiadać po próbie zmiany przypisania klawiszów.
Konsole. Xbox Series X, S, przepraszam. Dodano nowy tryb wydajności, który można włączyć w ustawieniach wideo, tryb graficzny. F P S-y dążą do sześćdziesięciu w dziewięćset p z dynamicznym skalowaniem rozdzielczości w zakresie od osiemset do tysiąc osiemdziesiąt p. Dodano obsługę języka portugalskiego, wariant brazylijski, do płyt dostępnych w Portugalii. Więcej informacji na temat obsługi języków można znaleźć pod podanymi linkami. Usunięto problem, w wyniku którego przełączanie między perspektywą pierwszej osoby a perspektywą trzeciej osoby powodowały zauważalne opóźnienie. Rozwiązano problem z opóźnieniem w sterowaniu w trybie ray tracingu na konsolach nowej generacji. Stadia. Dodano brakujące przypisania klawiszy dla akcji przełącz chodzenie i schowaj broń. Różne. Dodano obsługę Razer Chroma. Naprawiono chwilowe spadki F P S-ów podczas otwierania mapy lub w ekwipunku na P C i w usłudze Stadia. Wprowadzono kilka poprawek i ulepszeń do lokalizacji na język arabski. Narzędzie moderskie RedMod. Poniższe zmiany działają tylko w przypadku, jeśli gra jest w wersji na P C i zainstalowano RedMod. Użytkownicy modów. Dodano wsparcie nowego folderu modów Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Mods. Nowe mody kompatybilne z RedMod powinny być umieszczane w folderze Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem slash mods. Gra nadal obsługuje wczytywanie starych modów z folderu archiwum, ale należy pamiętać, że nie pojawiają się one w menu RedModa. Nowe mody kompatybilne z RedMod powinny być dodawane do nowego folderu modów dla najlepszych efektów. Dodano parametr wiersza poleceń myślnik modyt, który pozwala uruchomić grę z modami. Można dzięki niemu także włączać i wyłączać mody za pomocą Red Launchera oraz G O G Galaxy. Rozszerzono możliwość telemetrii o dane związane z modami. Twórcy modów. Dodano opcję wczytywania zmodyfikowanych plików tweakdb bin i .redscripts. Dodano opcję wczytywania deskryptora mod mods kropka json do modów zainstalowanych przez użytkownika. Dodano osobny wątek audio do modyfikowania dźwięków. Naprawiono niektóre problemy z alokacją pamięci TweakDB. Pamiętajcie, że to tylko najważniejsze elementy. W tej aktualizacji mamy znacznie więcej ulepszeń i poprawek, a więc koniecznie sprawdźcie je w grze. Do czego ja również zachęcam, sprawdźcie wszystkie te zmiany, o których tutaj była mowa, natomiast najważniejsze z nich ja również sprawdzę w materiale, który zamierzam niedługo dla Was opublikować.
Przynajmniej te, które są jakoś tak, wiecie, logicznie sprawdzalne, a nie jest to na przykład błąd w questie w którymś tam momencie gry i tak dalej, i tak dalej. Ale zachęcam Was również do sprawdzenia ich osobiście, a jeżeli nie, no to chociaż zajrzyjcie na mój materiał, żeby mieć pogląd na to, o czym była tutaj w tym changelogu mowa i może to skusi Was do powrotu do Cyberpunka. A tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie, mówił dla Was Wodjak i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej hej.